Klub piłkarski Orlik jest organizatorem turnieju e, dla rocznika dwa tysiące trzy e, i młodszych. E, w dzisiejszym turnieju występują drużyny z całego województwa lubelskiego. Mamy też przedstawiciela e, z województwa mazowieckiego. Przyjechali do nas zawodnicy z Siedlec. Występują również zawodnicy z Motoru, z Puław, e, z Powiślaka, e, Końskowola, e, drużyna Awi Świdnik. Także turniej stoi, myślę, na wysokim poziomie. My wystawiliśmy dwie drużyny, podobnie jak drużyna z Siedlec.
Pan poseł Cezary Kucharski tutaj w, odpo- w odpowiedzi na tą inicjatywę zorganizowania takiego turnieju halowego właśnie w Lubartowie, no podjął decyzję o tym, że z przyjemnością obejmie ją patronatem, ponieważ od zawsze, od kiedy, od, od, od kiedy w zasadzie sam zaczął grać w piłkę, no stara się jak, jak, jak może wspierać tą lokalną piłkę na Lubelszczyźnie, piłkę nożną, szczególnie jeżeli chodzi o szkolenie właśnie najmłodszych. Dzisiaj, dzisiaj mamy wspaniały turniej w Lubartowie, gdzie młodzi, młodzi chłopcy rywalizują, ale przede wszystkim uczą się tej, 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 tej gry w piłkę.
Chcielibyśmy także podziękować naszym sponsorom, firmie Integraf, biuro, Biurze Podróży Agat, a także Banku Spółdzielczemu w Lubartowie za wsparcie i za pomoc, gdyż są, są to firmy, które praktycznie cały czas gdzieś tam wspierają nas i są, są z nami przy organizacji różnych turniejów.